Cześć, słuchajcie, dzisiaj trochę z jedną osobą będziemy papugować, ale <clears throat> będziemy kaktusem na Brookhaven. Będziemy się włamywać do niektórych, do ludzi domów i ustawiać im bomby albo takie różne rzeczy. Więc bierzemy najpotrzebniejsze rzeczy: bombę, tę drabinę. W sumie nic więcej nie jest potrzebne. <clears throat> Dobra, idziemy na deskorolce. Jak widzicie, to już mam zrobione. Szukałam to trochę, ale okej. Co to za chatka jakaś? Albo jakaś biednych, albo coś tu konia. Dobra, pierwszy dom mamy. Właśnie, jeszcze jedną rzecz muszę wziąć. Rzecz do włamywania się. Czyli śpiwór. Ktoś idzie. Chowamy się. Albo to jest jej dom. Proszę powiedzieć, że to jest jej dom. To jest jej dom. <clears throat> Dobra. No więc. Pięknie kładzie się tam. Dobra, musimy się wkraść z tyłu. Nigdy mi to nie wychodzi w ogóle. Więc nie pytajcie, czemu to trochę zajmie. O. Dobra, najpierw się ustawmy tu. Nie wiem, czy mnie widziała. Dobra, pójdziemy ją podglądnąć, bo ona jest tam gdzieś. Ona też się próbowała... To nie jest jej dom, ona też się próbowała w tu włamać. Albo ona też się próbowała włamać, albo to jest jej dom. Ale okej. Poszła gdzieś tam. Poszła do garażu. <clears throat> Ale dobra, wraca. Postawmy jej tu bombę. Nie wybuchła jakoś. Albo ona sobie poszła do garażu i uciekła, albo nie wiem co. Ale dobra, jak się nie interesuje, co się dzieje w jej domu i se wyszła. To też widzimy, ale... A czekajcie, oddalimy to trochę tak. Dobra, nie ma jej. Ona tu się chyba wkradła. Bo ona wchodzi tymi leżakami i wychodzi. A więc mamy drugą osobę, która się wkrada do tego domu. Ale dobra. Jak tu nikogo chyba nie ma. Jeszcze nie wiem. Chodźmy do góry, ale powoli, żeby obczaić, czy ktoś tu jest. Ej, ta baba tu się też próbowała włamać. Czemu ona się do pokoju próbuje włamać? Dobra, sobie łazimy tu, bo albo wyszliśmy do domu, gdzie jest pustka, albo ktoś tu jest.
Wydaje mi się, że a jakby ktoś tu był. Nie ma tu nikogo. Więc nasz plan nie wypalił i albo tu zostajemy i będziemy przez wieczność czekać, aż ktoś tu przyjdzie, albo po drugiej stronie ktoś buduje dom i tam pójdziemy. Bo ktoś tu normalnie się próbował włamać i wyjść. Tymi leżakami w ogóle. Myślę, że to jakaś baba, która tu mieszka, ale dobra. Czyli pierwszy dom nie wypalił, bo jest pusty. I ja i jakaś baba próbowaliśmy się tu włamać. Okej, dobra, to nie będzie działać. Muszę jakoś spróbować stąd uciec. Bo jak ktoś tu przyjdzie. O! Jeszcze go usunąć, hop i wziąć pachołki. A więc dobra. <clears throat> Idziemy do innego domu. Tego, co się tam buduje po drugiej stronie. Dobra, udawać kaktusa. Proszę powiedz, że to oni są tu właścicielami. Nie, dobra, nie są. Dobra. Idziemy do tamtego domu. Tu się włamiemy, dobra. Najgorsze, że tu nie ma ani jednego kwiata, więc jest mega duża szansa, że się mogą dowiedzieć, że się wkradłam. Dobra. Lecimy w dół. I sobie wejdziemy tu, to aj. Do jakiejś tam bazy i zostaniemy tu jak zwykły kaktus. Bardzo dziwny dom. Albo on jest jakimś, nie wiem czym, ale dobra. Ja chcę ją pośledzić. Pójdziemy ją śledzić. Tą babsztylkę, której albo to nie jest dom, albo się wkradła, <clears throat> albo to jest jej dom. Dobra, wejdźmy tutaj drabiną. To jest jej dom. A już taki miałam... Dobra, ona wychodzi. Gonimy ją. Szła tylko zamknąć to. Okej. I tu nie ma, nie? Dobra. Wchodzimy. Nie ma jej tu nigdzie? Ona tu jest na 100%.
Jak tu udawać kaktusa? Jak w tych domach ludzi po prostu nie ma. Albo ona otworzyła drzwi i uciekła. Albo ona tu gdzieś jest. A, zostawię tylko pamiątkę. Aha, nie mogę tego otworzyć. Beznadziejne. Dobra, czyli pachołki mi się już nie przydadzą, jak ich nie można położyć. Ratunku. Dobra, uciekłam. To jest potajemne wyjście. Tam jest dom pusty. Spróbujemy się wkraść tutaj. I jakaś rodzinka jest w tym domu. Co wyłażą? Idą tam. Ktoś tu przylazł. Albo odkrył, że nie jestem... Nie. Albo odkrył, że nie jestem prawdziwym kaktusem, albo sobie po prostu przylazł. Chyba odkrył, że nie jestem prawdziwym kaktusem. I oni tam weszli. Dobra, idziemy się wkraść. A, bo oni się wkradli właśnie. Ale okej. Osoby, co się wkradli, to jest też plus. Przynajmniej jest ktoś w tym domu. Jakaś biedna. To jacyś biedni weszli, nie? Tutaj. Na razie nie wejdę, nie? Wyrzucili ją. Na razie to ja tu nie wejdę. Nawet się nie mogę teraz ruszyć, ale mogę <coughs> ustawić bombę. Dobra, nie mogę się ruszyć, nic nie mogę, bo ona tam stoi. Nawet wejść nie mogę też. Nie ruszaj się, kaktus. Dobra, biegiem. Są ludzie w środku, to najważniejsze. Najgorsze, że się wkradli. Ale jak ja się wkradam, to oni też mogą. Nie wkradnę się tamtymi drzwiami, bo zobaczę, że ktoś tam jest. Przynajmniej mnie nie zbanują. Boże. Aha, trochę trudno. Każdy się przez tą bombę, co było wcześniej, się tu wkrada. Dobra, wyszłam. Ja jestem na dole.
Są na dworze. <coughs> Czyli to jest ich dom, bo otworzyli jakoś drzwi. Albo im wszystkim dali bana i zostali oni. A ja tu weszłam sekundę temu dopiero, albo nie wiem. Dobra. Jakiejś tej biednej dziewczynie dają jedzenia, ale pierwsza bomba. Ej, na razie nikt nie patrzy, o co tu kaman z tą bombą. Wywalili ją. Myśleli, że to ona zrobiła i ją wywalili. Ktoś tu przyszedł. Dziewczyna tu przylazła z torbą pełną pieniędzy. I ją też wywalili. Dobra, jedną rzecz, co trzeba pilnować teraz, to żeby się nie dowiedzieli, że jestem człowiekiem. Bo my też wywalą. O nie. <coughs> Coś się dowiadują, ale dobra. Ledwo co. Dobra, ledwo co, musimy wolno iść. Tutaj. Dobra, teraz idziemy tutaj, tutaj, tutaj. Albo tam ktoś jest, albo tam nikogo nie ma. Słuchajcie. Albo oni są jeszcze w tym pokoju. Na co jest dla mnie największa szansa. Dobra, ich tam nie ma. Albo są na dole, albo w tych innych pokojach. Więc dobra, trzeba sprawdzić każdy pokój po kolei. Tu ich nie ma. Tu ich... Przyszły tu. Czyli one były w tym... Dobra. Czyli tu do tego pokoju weszła. Nie widzę jej. Ale dam bombę. <coughs> Ta druga. <coughs> Dobra, ta druga jest tutaj. A, bo ta też tam była.
Trochę za szybko biorę tą bombę z ręki i ledwo co wybucha, ale dobra. To tutaj turbo, turbo. Turbo, turbo, turbo. Są na dole. <clears throat> Okej. Tylko nie ona jest na dole. Wychodzą se. Dobra, wychodzą se z chaty, to ja też idę. Oni już wyszli. Albo jedna bynajmniej wyszła. Dobra, ja wychodzę tędy, żeby nie było nic. Słuchajcie, wiem, że ten filmik nie wypalił zbyt, tak jak na przykład tej jednej osoby, z której to wziąłem, ale na pewno się wam podobał kaktusik. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie <coughs> łapki do góry, oczywiście odcinków z kaktusika, bo to chodzi o odcinek z kaktusa, nie. <coughs> Ja tu tam zostawiłam, dobra. Jeżeli chcecie więcej, no to zostawiajcie łapki do góry. No i to by było na tyle tego odcinka. Na razie, pa!